Witam wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel. Jako że chciałem odpocząć trochę od tych wszystkich filmów o wierzchołkach czasu, zwłaszcza że one były dosyć trudne, o podróży cudów i tak dalej, postanowiłem nagrać taki luźniejszy trochę film, taki powiedzmy, że mały challenge. Ja wiem, że już coś takiego było robione, z tym, że od tego czasu zaszło trochę zmian i tych jawnych, i tych ukrytych, i odnośnie gry, i odnośnie samego labiryntu. Także w tym filmie postaram się przejść labirynt arkanów na poziomie normalnym za pomocą tylko i wyłącznie Shemiry, bez używania łez. Jeżeli wszystko się uda i film się spodoba, to oczywiście <clears throat> mogę zrobić też podejście do trybu trudnego, jak i przyjąć od Was jakieś challenge, oczywiście w granicach rozsądku. No nie będę Ardenem oczywiście przechodził labiryntu. Także tylko i wyłącznie za pomocą Shemiry. Myślę, że to jest do zrobienia, jeżeli będę się starał unikać postaci typu Nemora, która może mi rzucić urok i wtedy obrażenia nie będą zadawane. A przede wszystkim Brutusa, no bo ta nieśmiertelność, naprawdę już się parę razy przejechałem, bo próbowałem. Także przechodzę już od razu do rzeczy, żeby nie przedłużać. Zobaczymy po prostu, jak pójdzie początek. Od razu może wyłączę autowalkę, bo to będzie naprawdę konieczne, wręcz bym powiedział. Dobra, tutaj niestety jeszcze mnie wyłączają z walki. Na samym początku takie problemy. Niestety drużyna nie, nie trafiła się najłatwiejsza, no bo ta Shemira w przeciwnej drużynie mnie tutaj wycisza. Dobra, ale udało się rzucić umiejętność, więc powinno pójść ok. Następne walki już powinny być zdecydowanie łatwiejsze. No tak jak mówię, no słabo trafiłem na początku. Teraz nie mam jeszcze naładowanej energii, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. Także to jest jedyny sensowny wybór. Niektóre walki oczywiście mogę pomijać, jeżeli będą naprawdę niekorzystne. No bo tak jak mówię, chodzi mi przede wszystkim o to, żeby w ogóle takie coś ukończyć, przede wszystkim w pierwszej kolejności. Dobra, tutaj idzie bez problemów. Dobra, teraz mam naładowane zdolność, więc myślę, że od tej pory już będzie trochę łatwiej. Regeneracja zdrowia na pewno się przyda na coś takiego. Dobra, tutaj nic nie muszę ustawiać. O ustawieniu oczywiście mówię, że na pewno będę musiał ustawiać Shemirę w taki sposób, żeby przeciwna Nemora musiała do mnie dobiec, a nie żeby od razu na wejście rzuciła mi urok. Tutaj nie chcę oczywiście już używać zdolności, ale nie wiem, czy nie będę musiał. Zależy od tego, czy ta Shemira będzie mocno się leczyła. Nie wiem w ogóle, dlaczego jest taka mocna na tym poziomie. Dobra, może po prostu wyjdę i zrobię to jeszcze raz, na, że tak powiem, po całości. Oj.
Tutaj mogłem zdecydowanie już rzucić zdolność wcześniej, ale nie wiem, czy tutaj nie zginę. Nie, dobra. Jednak ta regeneracja jest dosyć mocna. Nie wiem naprawdę, dlaczego ta Shemira przeciwna jest taka silna. No to jest dla mnie trochę niepojęte. Dobra, może zrobię to po prostu na autowalce. O, i w ten sposób od razu rzucę zdolność, na pewno będzie łatwiej w ten sposób. Jeszcze musiała mi to wyciszenie dołożyć. No muszę to zrobić ze zdolnością. Naprawdę nie wiem, dlaczego przeciwna Shemira na pierwszym poziomie jest już taka trudna. Dosyć mało spotykane. Dobra, to może weźmy wszystkie negatywne efekty. No to się może przydać na wszelkie stuny i tak dalej. Tutaj jest Shemira, więc postaram się ją pominąć. Trochę chciałbym przyspieszyć. No i się udało przyspieszyć zdecydowanie. Ataku bohaterów na tyłach. Atak krytyczny na pewno się przyda, żeby to szło dosyć sprawnie. I tak jak mówię, ustawiam Shemirę na dół, po to, żeby ta Nemora od razu mi nie wjechała urokiem, a w ten sposób, że musiała do mnie dobiec, to po prostu została zniszczona jeszcze zanim w ogóle dobiegła. Normalnie oczywiście wziąłbym pod tryb trudny, ale to jest podejście do trybu normalnego, więc tym razem sobie daruję. Brutus może sprawić naprawdę problemy. Pamiętam, że robiłem już jedno podejście gdzieś tam poza filmem kiedyś, tak z ciekawości, ale normalnie wybór, no po prostu nie wiem, co mam wybrać. No i niestety zginąłem na trzecim piętrze, na ostatnim bossie. No został Brutus, ja nie miałem śmiertelnego uścisku. Jego życie praktycznie zostało od razu zmniejszone do jednego procenta, ale wiadomo, nieśmiertelność jakoś mi tą Shemirę poskładał. Skuteczność ataku krytycznego. A weźmy może to. Dobra, tą drużynę powinienem zrobić jeszcze w miarę łatwo, więc tutaj jeszcze nie będę pomijał. Na drugim, trzecim piętrze może się tak zdarzyć. No tak jak mówię, przede wszystkim chciałbym w ogóle to ukończyć. No tutaj kompletnie pierwsze lepsze, bo z niczego nie skorzystam. No trochę szkoda. Zobaczymy, co nam wpadnie tutaj. Tutaj Nemora jest na dole, więc ustawiamy Shemirę do góry. I tak jak widać, ta Nemora musi podbiec. A gdy już podbiegnie, dostała jeszcze wyciszenie oczywiście w trakcie. Teraz tam rzuciła mi jakiś urok.
Trochę być może zrobiłem błąd, że rzuciłem tą zdolność, ale zobaczymy. Dobra, otrzymywane obrażenia jak najbardziej. To się przyda na sytuację, jeżeli zostanę sam na sam z Brutusem na przykład właśnie. Mm, dobra, czy ja dam radę to zrobić teraz? Nie mam zdolności, urok. Jeszcze uśpienie Tasy mi tutaj zaraz wjedzie. Ale zdolność rzucona, więc powinno być chyba w porządku. Chociaż ten urok będzie mi przeszkadzał. No tak jak mówię, wtedy obrażenia nie są zadawane podczas uroku. W ogóle nie mogę się ruszyć. Czy ta Shemira jest w stanie zadać tyle obrażeń? Jest. Dobra. Sytuacja uratowana. Idziemy dalej. Uniki. Myślę, że będą w porządku tutaj. Oczywiście na odnawianie energii też była to dobra opcja. Ale myślę, że jednak uniki, żeby unikać tych wszystkich efektów kontroli, a przynajmniej mieć jakąś szansę na unik. Myślę, że to w tym przypadku tego challenge'a będzie lepsze. Dobra, jedziemy dalej. Na przewaga frakcji jedyna racjonalna opcja. Tutaj jest Brutus. Myślę, że z tym Brutusem jeszcze dam radę, jako że mam te otrzymywane obrażenia. Przynajmniej taką mam nadzieję. Tutaj się nie bawimy, od razu zdolność po raz kolejny. Nie, ten Brutus jeszcze mi nie zadaje tyle obrażeń, więc w porządku. O, to będzie po prostu super, to będzie po prostu genialne. Jeszcze śmiertelny uścisk i jestem pewien, że to skończę. Naprawdę fajny relikt teraz wpadł. Na pewno się przyda. Uniki. Dobra, weźmy te uniki, no. Tutaj za dużego wyboru nie mamy. I rzućmy zdolność. Wszystko powinno dosyć szybko zginąć. Tutaj ten Toran mógł mi tak naprawdę sporo zaszkodzić. Ale na szczęście cała reszta drużyny zginęła dosyć szybko. I nie wiem, czy nie będę musiał użyć zdolności. Ja po prostu... Nie, lepiej poczekam. Nie chcę mieć problemów w następnej walce. Mam nadzieję, że Toran mi się nie trafi na trzecim piętrze jako ostatni przeciwnik. To by mogło być trochę słabe. Tutaj jest dosyć wkurzająca drużyna i mam nadzieję, że tą Nemorę zdążę ściągnąć, zanim ona dobiegnie.
Jeżeli tutaj przeciwnicy zaczną mnie stunować, to może być naprawdę słabo. Nie wiem, czy mam takie obrażenia. Tutaj robi się już niebezpiecznie, naprawdę. A to jest dopiero drugie piętro, nie trzecie. Brutus powinien zaraz zginąć. Tak samo jak Shemira, super. No dobra. Może weźmy trochę obrony. No, i tak to jest jedyna opcja w sumie. Taka racjonalna. Dobra, weźmy tą drużynę z Shemirą. Dobra, tutaj powinno być bez większych problemów. Zobaczymy, co nas czeka na bossie. Przyspieszenie myślę, że będzie w porządku. Atak też będzie w porządku. I myślę, że wezmę atak, jako że Shemirę i tak zawsze będę układał w drugiej linii. Dobra, jest tutaj Nemora, ale tak raczej bez szału. Mam też relikt na przewagę frakcyjną, więc cała reszta powinna zginąć dosyć szybko. Oprócz Luciusa, jak widać. Gdzieś tam tą tarczę rzucił, ale się przebijam przez nią, więc jest w porządku. Dobra, Tassi dostała wyciszenie. I super, drugie piętro ukończone. Być może śmiertelny uścisk. No, nieśmiertelny uścisk niestety. Także weźmy tą obronę. Gdzieś tam na pewno się przyda. Tryb normalny, tak jak mówiłem. Fontanna szybko. No, coś mi tutaj nie chce się tu aktywować. To jest drużyna świetlistych, więc jak najbardziej pod Shemirę z przewagą frakcyjną i reliktem. Bez żadnych problemów oczywiście. Fajnie by było, gdyby trafili się właśnie świetliści w ostatniej walce. Posłaniec lodu, super. Tak naprawdę jeszcze posłaniec ognia. I mogę tutaj, no Atalia. Atalię bym wolał ominąć jednak. Tak naprawdę mógłbym rzucić Shemirą zdolność, zanim, zanim ta Atalia zacznie mną rzucać po całej mapie, ale wolę nie ryzykować. Także trochę przyspieszyło. O, proszę, jeszcze relikt pod Shemirę. W sumie żałuję, że nie robię teraz trybu trudnego. Fajne relikty naprawdę wpadły. Tutaj źle ustawiłem. Wolę zdecydowanie wyjść jeszcze raz, bo właśnie ta Nemora mogła mi rzucić urok i by się naprawdę mogło źle skończyć. Tutaj zdecydowanie otrzymuję duże obrażenia. Praktycznie mignęły mi dosłownie, ta Shemira przed chwilą miała niskie życie. Także mogło się naprawdę brzydko skończyć pod sam koniec. Muszę uważać. No dobra, jedyna sensowna opcja do ładowania. Czy ja tutaj bez problemu to zrobię? Bez problemów większych powinno pójść. Czterech świetlistych. Także jakieś tam darmowe monety sobie zdobędę.
I teraz zrobiłem prawdopodobnie bardzo, ale to bardzo poważny błąd. Mianowicie, no niestety użyłem zdolności niepotrzebnie i nie wiem, czy to nie będzie mnie kosztowało, że tak powiem, skuchy. No jest Toran. Tutaj Shemira, Brutus. No nie wiem, nie wiem. Tak naprawdę ta drużyna, jeżeli Toran mi tutaj rzuci, jeżeli Toran mi tutaj rzuci przeniesienie obrażeń, to będzie słabo. No strasznie teraz, że tak powiem, źle się stało. Ale zdążyłem rzucić zdolność. Czy to wystarczy? Czy te obrażenia będą wystarczające? No idzie dobrze, żeby ten Brutus mnie teraz tylko nie ściągnął. Ale robiło się niebezpiecznie, naprawdę. Na szczęście dosyć szybko naładowałem. No i co my tutaj mamy na koniec? No weźmy ten atak. Zawsze coś tam pomoże. I zobaczymy, co mamy tutaj za drużynę na koniec. Mm, no jest Brutus. I to jest to, co, czego się obawiałem. Bo tak jak mówię, ostatnio była ta sama sytuacja. I po prostu Brutus został sam na sam z Shemirą i mnie ściągnął brzydko. Także mam nadzieję, że teraz się to nie wydarzy. No dalej, dalej, dalej. Żeby mnie tutaj nie ściągnął. Jakoś się udało. Także challenge zaliczony, nadal to można zrobić. Wiem, że kiedyś na pewno było można i nadal można. Jest trochę trudniej, mam wrażenie, bo kiedyś sam to robiłem. Także to by było na tyle. Tak jak mówię, raz na jakiś czas lubię sobie wrzucić taki luźniejszy film, kompletnie na luziku. Także możecie dać znać, czy Wam takie coś się też podoba, czy chcielibyście zobaczyć podejście do trybu trudnego, bądź jakieś inne challenge. Oczywiście w granicach rozsądku, powtarzam, nie Arden kontra Labirynt. Także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie, życzę Wam wszystkim miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.